Witam. Teraz film taki, temat retro. Poprzedni była nowość, pamięć EERAM. To teraz trochę retro. <laughs> Ciekawostka, że pamięci flash są już pamięciami retro. Ale chodzi tu o pamięci flash nie używane w mikrokontrolerach, bo tam się dobrze zadomowiły, tylko jako zewnętrzne kostki do zastępujące pamięci ROM, później czy tam EPROM. No, flash był rewolucyjnym rozwiązaniem, pozwalał modyfikować program w urządzeniu bez użycia programatora. Można było to robić zdalnie w tamtych czasach modemem. I takie pierwsze pamięci, które szczerze mówiąc nie zdążyłem nawet użyć, to były 28F, taka rodzina. Miały pewną wadę. Otóż wymagały do kasowania napięcia 12 V. Programowanie i kasowanie wymagało napięcia programującego jak EPROMy. Do tego celu nawet stworzono scalaczka MAX 662, taka przetwornica pojemnościowa z 5 na 12 V. Dość ciekawy był sposób, ona generalnie miała wyprowadzenia takie jak pamięć RAM, więc łatwo było to implementować w jakichkolwiek systemach, nie trzeba było specjalnie tam nic odkrywczego robić. Nawet nie trzeba było nowych rysunków obudów do programów rysować, chociaż wtedy mało kto używał programów, jeśli to jakieś tam autotraksy, bo wystarczyło zmienić tylko nazwę z pamięci RAM na pamięć flash i temat załatwiony. Znaczy z RAM na flash, no jedynie te wyprowadzenie numer z napięciem programującym tutaj się zmieniało. Czyli no tak nie do końca ten sam symbol, ten sam rozkład wyprowadzeń, ale generalnie to samo można sobie porównać z pamięcią RAM. Często jest tak, że ten pin na przykład takiej pamięci RAM będzie miała wolny. Jak wyglądało kasowanie czy zapis? Odczyt normalnie, nic nadzwyczajnego nie ma. Można było to programować oczywiście w trybie równoległym w programatorze, ale można było programować w systemie. I tu gdzieś powinien być pokazany algorytm. No mamy, ale to jest równoległe.
Podobny w sumie do, ogólnie podobny do pamięci RAM, pamięci EPROM, algorytm równoległy. Natomiast programowanie w systemie, nie widzę tu dalej, ale widziałem, tu mi przemknęło, o, wykonywało się to tak jak w tych Date Flash, Data Flash robi się teraz, czyli wysyłało się pewną sekwencję, czy pewną sekwencję. Tu polegało to na wysłaniu pod określony adres określonej danej. To przy pamięciach tych 29 tam widziałem ładnie ten algorytm rozpisany. Może tamtym się oprzemy. Zobaczycie, jak to wyglądało. No dobrze, przejdźmy do nowszej wersji, czyli pamięci 29C. Taka seria. Te pamięci nie wymagały napięcia programującego. Także można programować rozkład wyprowadzeń podobny, zobaczcie, praktycznie ten sam, tylko nie ma VPP, bo nie wymaga. Można programować je oczywiście równolegle, ale to, co jest najfajniejsze, to programowanie w systemie. Zobaczcie, na czym to polegało. Daną AA zapisywało się pod adres 55, później daną 55 pod adres 2AA. Następnie daną A0 pod 5555 i od tego momentu mamy odblokowane operacje zapisu takiej pamięci. No w zwykłym programie szansa na takie sekwencje są praktycznie żadne. No i tu mamy algorytmy z włączenia zabezpieczenia takiej pamięci. To jest Zabezpieczeniem przed zapisem, ale no generalnie po takiej tam sekwencji możemy na pamięci wykonywać operację zapisu, która też polega na jakichś tam, jak to się mówi, magicznych sztuczkach. O, odczyt identyfikatora producenta. Jeszcze trzeba wspomnieć, że te pamięci, na pewno te z serii 29, one miały takie ciekawe oznaczenia, na przykład 29C 001. To było to samo co C010, ale tu chodziło o sektory, no, pamięć była podzielona na dwa obszary. I gdy się kasowało całą pamięć, no i kasowało się obu sektorów, tylko jeden z nich był mniejszy, większy, obszar przeznaczony było na bootloadery po prostu, gdzie w mniejszym obszarze można było trzymać bootloader i kasowanie pamięci nie kasowało nam tego bootloadera. Można było też skasować sam bootloader, nie ruszając danych, czyli program mógł sam sobie zmienić ten bootloader. I on mógł się mieścić w dolnej części pamięci lub w górnej, bo to zależało od tego, w jakim systemie używamy. Na przykład Z-80 startuje od adresu 0, ale już 6502, 680, 6800 startują od wysokich adresów. Dlatego te były dwa typy tych pamięci. Tu mamy procedurę kasowania pamięci całej. Czyli widzicie tu magiczne jakieś tam zapisy uruchamiają kasowanie. Pewnie tu trzeba jeszcze gdzieś jest jakieś tam sprawdzanie, czy ten zapis się, znaczy, czy to kasowanie się skończyło. Pamięci T29C i to zdaje się dokładnie to jeszcze posiadam. Ale używałem ją gdzieś tam kiedyś, ale to były dawne czasy. To jeszcze było przed 2010 rokiem, więc już dużo czasu minęło. O, tu mam rozpisane algorytmy programowania.
No jak widać, magiczne zaklęcia, wysłanie strony, no i tu akurat, no i czekanie na zakończenie cyklu zapisu. Tu mamy ten cykl oczekiwania. Można było po prostu też odczekać ten czas, przez który taka strona się programuje. Czy tam to jest sektor, strona, tak? Strona. Jak widzicie, no nie było to mocno skomplikowane, no jest jakieś tam zabezpieczenie, żeby to przypadkowo te zapisy się tam nie odbyły przy włączaniu na przykład zasilania czy coś takiego. Na pewno nie ma szansy, żeby coś takiego się wygenerowało. To tyle, jeśli chodzi o pamięci flash, które no, z dostępem równoległym, z którymi miałem do czynienia. Teraz już tego typu flesze to raczej przeszłość. Oczywiście nadal można kupić flesze, ale to już o dużych pojemnościach. Zupełnie inna historia, troszeczkę inna historia. Już tego tematu, że tak powiem, nie tykałem. Jeśli już kupiłem, to ten flash był na płytce wlutowany. No teraz popularne są flesze z dostępem szeregowym, na przykład w modułach z ESP, czy ten najnowszy Raspberry Pi Pico ma pamięć flash, ale o dostępie szeregowym w trybie 4-bitowym. Dzięki temu kosteczka jest mała, no ma to pewną wadę. Jest mała, ma mało wyprowadzeń, no ale ma też wadę, że ten program działa zdecydowanie wolniej w porównaniu do takiego programu, który jest w pamięci o dostępie równoległym. No się robi sztuczki, że tak naprawdę ładuje się jakiś tam większy blok danych z pamięci flash do RAM, program wykonuje w RAM jak trzeba, to niczym jakby z dysku pobierać kolejne tam fragmenty programu, dogrywa się kolejny fragment i go wykonuje. No. Tak to mniej więcej działa. Robi TDMA w tle, no to nie jest, no powiedzmy tragedii nie ma, ale generalnie jak gdzieś tam czytam w notach katalogowych, to piszą, że jeżeli na przykład taką pamięć dołożymy sobie do STM-a, bo taka możliwość istnieje w niektórych rodzinach mikrokontrolerów, można dołożyć pamięć równoległą, znaczy pamięć flash, pamięć RAM.
To ona działa 4 razy wolniej, mniej więcej 4 razy wolniej niż pamięć równoległa. To byłoby na tyle. Do zobaczenia.